Gdy mąż zasnął, to postanowiłam przeszukać jego telefon. Znalazłam trzy numery, które były zapisane jako serduszko moje, kochana łezka i bogini moich snów. Pomyślałam, że nie odpuszczę i zazdrosna zaczęłam dzwonić pod czule opisane numery przez tego romantycznego kozła. Zadzwoniłam na pierwszy numer, odebrała moja mama. Jakie to miłe z jego strony, tak kocha moją mamę. Zadzwoniłam na drugi numer, odebrała moja siostra, no coś pięknego, że siostrę też tak czule nazywa. Zadzwoniłam na trzeci, zadzwonił mój telefon i rozpłakałam się, że tak niesprawiedliwie go oceniłam i podejrzewałam o zdradę. Opowiedziałam o tym mamie i siostrze. Mama się bardzo rozczuliła i kupiła mężowi w prezencie na urodziny, które miał następnego dnia, złoty zegarek. Siostra była bardzo mile zaskoczona i kupiła jemu motor, o którym mój mąż marzył. Ja wypłaciłam wszystkie swoje oszczędności z konta i kupiłam mu nowy samochód. Mąż przyjął prezenty, trochę nawet łezka w oku się zakręciła. Później spakował prezenty i wyprowadził się do tej, która w telefonie była zapisana jako elektryk Zbyszek. Znasz śmieszny dowcip? Napisz w komentarzu, a udostępnimy go w naszym kanale. Podziel się z innymi, bo śmiech to zdrowie. Zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek, a nie ominie cię porcja dobrego humoru.